Cześć, w dniu dzisiejszym został opublikowany kolejny wpis na blogu. Tym razem dotyczy on wydarzenia, na które pewnie większość z Was już czeka, a mianowicie chodzi o FarmCon, więc przejdźmy już może do tego wpisu, a później kilka słów omówienia. Chcesz zobaczyć prawdziwy gameplay z Farming Simulator dwadzieścia dwa, prawda? Nie powinieneś więc przegapić FarmConu. Możesz nawet wygrać kopię gry. W dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego lipca na naszym oficjalnym kanale Twitch pokażemy Wam premierowy gameplay Farming Simulator dwadzieścia dwa i wiele szczegółów. Każdego dnia od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego lipca będziemy streamować przez kilka godzin, zaczynając o godzinie dwudziestej. Będziecie mieli okazję przyjrzeć się bliżej już zapowiedzianym funkcjom, takim jak łańcuchy produkcyjne czy cykle sezonowe, a także zobaczyć, jak ujawniamy jeszcze więcej zawartości i mechaniki rozgrywki, o których wcześniej nie wspominaliśmy. Środa, dwudziestego pierwszego lipca. Rozkład wygląda następująco. Sezony, nowa mapa U S A Elm Creek, Cinematic Trailer za kulisami i więcej. Czwartek, dwudziestego drugiego lipca. Premiera gameplayu Farming Simulator dwadzieścia dwa, ulepszenia silnika Giants Engine dziewięć, prezentacja zupełnie nowych funkcji i wiele więcej. Piątek, dwudziestego trzeciego lipca, więcej informacji o nowych uprawach, różne opcje dostosowywania, ulepszenia silnika dźwiękowego, Stark Challenge, układanie bel w prawdziwym życiu i wiele więcej. Sobota i niedziela, czyli dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego lipca, są zarezerwowane dla Farming Simulator League. Będzie to kontynuacja trzeciego sezonu Ligi Esportowej. Finał turnieju będzie transmitowany na żywo dwudziestego piątego lipca od dziesiątej rano na Twitchu i YouTubie. Wygraj Farming Simulator dwadzieścia dwa i kupon Nitrado. Przygotuj się na niespodzianki. Będziemy jeszcze więcej, będzie jeszcze więcej wnikliwych prezentacji, wiele pytań i odpowiedzi oraz dedykowane czaty na Discordzie z naszymi deweloperami, aby omówić nowości dnia. Tak więc jest to niejako tradycją już FarmConu, że będziecie mieli okazję porozmawiać i pozadawać pytania. Oczywiście nie zabraknie też licznych loterii. Jeśli się do nich przyłączysz, będziesz miał okazję wygrać Farming Simulator dwadzieścia dwa i otrzymać go, gdy gra zostanie wydana. Oraz kupony Nitrado F S Server Advance, sześć slotów na jeden miesiąc. Farming Simulator dwadzieścia dwa ukaże się na P C, Mac, PlayStation pięć, Xbox Series X i S, PlayStation cztery, Xbox One i Stadia dwudziestego drugiego listopada. Tyle słowem tego, co przedstawili twórcy, a teraz rozkładając to troszeczkę bardziej na części pierwsze.
Pewnie mnie i obstawiam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczności skupionej wokół farminga najbardziej będzie interesował czwartek, dwudziestego drugiego lipca, godzina dwudziesta, czyli premiera gameplayu Farming Simulator dwadzieścia dwa. Zastanawiam się bardzo, w jaki sposób ta premiera, e, będzie, że tak powiem, ukazana, bo do tej pory to wszystko wyglądało dosyć chaotycznie. Gdzieś tam w sieci pojawiały się urywki, nagrania różnej jakości, część była w fajnej jakości, część była nagrywana telefonami, część była nagrywana gdzieś tam w ogóle z ukrycia, cuda się tam działy. A tutaj mamy oficjalnie powiedziane i zapowiedziane, że po prostu taka premiera gameplayu się pojawi. W jakiej ona będzie formie, czy ona będzie opatrzona komentarzem, czy będzie to surowy gameplay, czy wykorzystają do tego celu gdzieś tam swoich skupionych wokół siebie youtuberów, ambasadorów, partnerów, czy jak zwał, tak zwał, tego co prawda jeszcze nie wiemy, ale podejrzewam, że będą chcieli, skoro postawili to już na pierwszym miejscu i zapowiedzieli tutaj, że tak powiem, na grubo już w samych przedbiegach, to wydaje mi się, że powinni się przyłożyć do tej prezentacji. Ja przynajmniej mam nadzieję, że pokażę już coś konkretnego, bo jakby nie było, mamy lipiec, trochę czasu zostało, ale we wszystkich poprzednich, tak jakby podcastach sugerowali, że wszystko jest w trakcie, więc zobaczymy, jak to w trakcie wyszło. W środę, czyli dzień wcześniej, będzie prezentacja sezonów, będzie prezentacja mapy U S A Elm Creek, no i będzie jakieś tam za kulisami, czyli jak powstawał Cinematic Trailer, czyli ten C G I, który widzieliśmy. No i został nam, został nam, aha, przepraszam, jeszcze w czwartek będzie prezentacja zupełnie nowych funkcji, czyli zobaczymy, cóż to będą za zupełnie nowe funkcje. Natomiast w piątek będzie więcej informacji o nowych uprawach, więc zobaczymy, jakie jeszcze informacje będą nam przekazywać w odniesieniu do tego, że zostały one ujawnione. No bo za wiele przy tych uprawach nie można zrobić. W zasadzie to one zostały już opisane, co tam przy nich będziemy robić, aczkolwiek pewnie pojawią się może jakieś tam sprzęty i zostaną one dosyć szczegółowo nam pokazane i opisane. Różne opcje dostosowania, to tutaj pewnie będzie też coś w kontekście naszego bohatera w grze, bohaterki, zależy kim gracie, bo jak widzieliście pewnie na materiałach, gdzieś tam pojawiały się jakieś bluzy, czapeczki, kamizelki, jakieś nowe rodzaje ubrań, więc pewnie coś pod tym kątem się też pojawi. Ulepszenie silnika dźwiękowego, no to to już było gdzieś tam poruszane, że będzie stopniowanie tego dźwięku, będą to nowe dźwięki nagrywane, w, że tak powiem, w nowy sposób i inaczej oddawane. Więc to na pewno też będzie interesujące. No i jakiś tam challenge z układania bel w prawdziwym życiu, no to tam powiedzmy, to sobie akurat darujmy, chyba że kogoś bardzo to interesuje. Generalnie to, co mi się podoba, to podoba mi się to, że ta transmisja będzie wieczorem, czyli godzina wieczorna. Dla mnie, dla mnie opcja super, czyli mamy środę, czwartek, piątek, można powiedzieć wieczór i możemy sobie na spokojnie to wszystko pooglądać.
Więc generalnie, jeżeli chodzi o porę, to wydaje mi się, że wstrzelili się bardzo dobrze, bo nie mogli sobie na to pozwolić z wiadomych przyczyn i nie, no nikt nie chciałby tego robić wieczorem stacjonarnie w normalnych warunkach, natomiast w warunkach, jakie mamy teraz, no to wydaje mi się, że pora jest ok, tak. Zobaczymy, jak to, że tak powiem, wszystko wyjdzie w praniu. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz, nie ma tutaj nigdzie nic wspomniane o mapce europejskiej, która nie została jeszcze odkryta i jak dla mnie to zaprezentują nam ją jeszcze, no mamy jeszcze piątek, ale jakoś tam bardzo optymistyczny bym nie był, bardziej bym obstawiał jakiś tam podcast pod kątem FarmConu i tego harmonogramu, który teraz został opublikowany, ale w przyszłym tygodniu, czyli gdzieś tak pomiędzy tym tygodniem, który mamy i, i tym tygodniem, który będzie już FarmConem, pewnie gdzieś tam jeszcze się ta mapka tutaj wkradnie do nas i zostanie ona zaprezentowana, no bo jakoś tam tą lukę przed tą bombą informacyjną trzeba będzie pewnie sobie wypełnić. No okej, ode mnie na dzisiaj to tyle. Cześć.